Jesteśmy na 11. edycji Enea Ligi Mini Piłki Siatkowej, której Klub Sportowy Enea Energetyk Poznań współorganizuje z firmą Enea pod szyldem Enea Akademia Sportu. Ma na celu popularyzację siatkówki dla dzieci, naukę ABC tego sportu, a także świetną zabawę i po prostu mile spędzony czas w atmosferze, która u nas tutaj panuje.
W tegorocznej edycji udział wzięło ponad 600 dzieci z 30 szkół Poznania i Wielkopolski. Także olbrzymi sukces, jeżeli chodzi o zainteresowanie sportem i zarażaniem bakcylem sportu tych naszych najmłodszych.
W porównaniu do poprzednich tutaj rozgrywek, też i z zeszłego roku cały czas poziom rośnie, bo też już nauczyciele i szkoły wiedzą, czego my oczekujemy od zawodników, których tutaj przywożą. A jeśli chodzi o nasze przygotowania, no to zawodnicy, którzy u nas na co dzień też trenują w klubie, mogą się zmierzyć z zawodnikami z innych szkółek.
Bardzo mi się podoba, fajnie zorganizowane, fajne atrakcje.
Obok grania dzieci podczas tego turnieju mogą skorzystać z rozlicznych atrakcji, mnóstwo zabawy, mnóstwo fanu, mnóstwo uśmiechu.
Fajnie, fajna atmosfera, jest koszykówka taka, można zrobić sobie sok arbuzowy na przykład. Sama gra sprawia wiele przyjemności.